Witam, jestem na miejscówce. Miejsce jak zwykle już jest zanęcone. Wędki pozarzucane. Dzisiaj szybko, szybko, żeby przed nocą jeszcze złapać, spróbować żywca, żeby było na rano, ewentualnie późnym wieczorem. Wiatr jest zachodni, pogoda w miarę stabilna. Na razie nic się nie dzieje. Mam nadzieję, że będzie lepiej jak tydzień temu na elektrowni. Przez 3 noce nic się nie działo, parę leszczyków, parę jazi, parę okoni, nic poza tym. Mam nadzieję, że już będzie trochę lepiej niż tydzień temu. Musimy chwilę poczekać. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że w nocy coś się ruszy. No, wieczór już jest późny, także wszystko 20 godziny. Także zaraz powinno coś się dziać. A więc jesteśmy po nocy. W nocy pogoda się popsuła. Mocno się zachmurzyło. Zaczęło padać nad ranem. Także znowu jest zmiana pogody. Ale jeszcze nie ma tragedii. Jest sum z 8 kg. Jeszcze dokładnie nie wiem. Zważę go później. Na razie jest wszystko mokre. Jest dość chłodno, ochłodziło się. Jest co najmniej z 10-15 stopni różnicy temperatur między wczorajszym dniem a dzisiaj. Także na razie jest kiszka. Chociaż ryba żeruje, widać, że gania. A, wczoraj jeszcze na tytce, na przepływankę miałem z 2 kilo szczupaka. Chwilę go poholowałem, ale niestety przegryzł żyłkę i odpłynął. Żyłka mam 0,12 na przyponie, także no cięższych nie używam z wiadomego powodu. Małych rybek tutaj nie ma, a czasami jak coś weźmie takiego jak leszcz dwukilowy, także musi ta żyłka wytrzymać trochę. Haczyków używam chyba dwunastek, też mniejszych nie używam. Także któregoś razu, jak będzie ładna pogoda, to trochę tych spraw technicznych to pokażę. Na razie dzisiaj się nic nie dzieje. Spokój, cisza. Najważniejsze na razie, że nie pada. Reszta jakoś tam będzie. Tam za tym mostem Też kiedyś tam są fajne miejscówki, tam też można połowić, jak było tutaj zajęte, bo tutaj było też bardzo często zajęte przy tej elektrowni. Z wiadomego powodu. Miejscówka jest dobra, ryba jest. Z tyłu mamy pole kukurydzy. No, na razie jest jeszcze za mała, ale już jak jest normalnie duża, to można z kolby łuszczyć i nęcić. Za parę kolb kukurydzy głowy nie urwie właściciel. Zważymy suma. Opa! Wielki nie jest, ale zawsze coś. Ryba słabo żeruje. Pogoda jest do bani od pewnego czasu. Stój, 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 stój. Ile waży?
6,70.
7 kilo. No to jest taki niezły misio. Zaraz go jeszcze zmierzę. Mniej więcej. Ale duży nie będzie. Jakieś 96 cm.
90?
6, no.
No. To z metr ma.
Na razie go wrzucimy jeszcze do siatki. Opa. Niech se popływa. Jeszcze trochę w siatce. Zobaczymy, może będzie jeszcze coś do towarzystwa dzisiejszej nocy. Na dwie kulki proteinowe płotka. Wcześniej łapałem na trzy froliki, tylko że dużo większe. To taka mała to pierwsza. Ale jest. Na dwie kulki proteinowe.
Dawaj gadzina na żywca.
No i ty uwierzysz?
Kurwa.
Za chuja
Chcesz tą płotkę? Jesteśmy po nocce. Niestety w nocy nic się nie działo. Pogoda jest strasznie kiepska. Wieje duży wiatr. Padał deszcz, jak zwykle. Wiatr wieje cały czas. W nocy nawet brania nie było, także podejrzewam, że za chwilę będziemy się zwijać. Nie ma sensu siedzieć. No niestety pogoda jest kiepska. Łowić się nie bardzo chce nawet przy takim wietrze. Zimno się zrobiło. No to będzie pół ciekawe od wiatru. No cóż, kolejna wyprawa nie bardzo udana, nie bardzo zadowolony. No ale nie zawsze można łowić ryby tyle, ile się chce, bo by się znudziło. Także jak coś, to prawdopodobnie za tydzień zapraszam na kolejny film. I do usłyszenia, do zobaczenia.